Właśnie skończyliśmy głosowanie w sprawie odwołania przewodniczącej Komisji Europejskiej i ważne jest to, dlaczego my złożyliśmy ten wniosek. Dlatego, że ona odpowiada między innymi za realizację paktu migracyjnego, za przyspieszenie jego realizacji, za przyspieszenie realizacji Zielonego Ładu, celów klimatycznych, które spowodują podwyższenie ceny energii oraz po prostu będą szkodliwe dla rozwoju europejskiej gospodarki. Ta sama przewodnicząca odpowiada za negocjacje umowy z Mercosurem, która będzie niezwykle szkodliwa dla rolników z Polski i z całej Europy. Zobaczcie, kto głosował za odwołaniem szefowej Komisji Europejskiej spośród polskich posłów, a kto głosował przeciwko. I niestety te osoby, które dzisiaj przyłożyły rękę do tego, żeby Ursula von der Leyen dalej pełniła funkcję przewodniczącej, biorą odpowiedzialność właśnie za te trzy rzeczy. Za pakt migracyjny, za Zielony Ład, za umowę z Mercosurem oraz za wiele innych rzeczy, które ta komisja będzie proponowała, a które niestety zaszkodzą Polsce. To był prawdziwy test dla posłów z Polski. Niestety z przykrością stwierdzam, że większość go nie zdała.